Jak informowaliśmy w serwisie Infomagnes, dwudziestego ósmego maja została zaplanowana nadzwyczajna sesja Rady Miasta poświęcona sytuacji w Łukowskim Przedsiębiorstwie Usług i Inżynierii Komunalnej. Sesja została zwołana na prośbę sześciu radnych opozycyjnych, którzy poprosili burmistrza Dariusza Szóstka o udzielenie informacji dotyczących między innymi obecnego statusu prawnego spółki i jej kierownictwa. Informacje nie zostały przedstawione z powodu niewystarczającej liczby radnych na sali obrad, to też przewodnicząca Rady Urszula Bancerz zmuszona była zakończyć obrady. Co na ten temat po sesji mieli do powiedzenia radni i burmistrz Dariusz Szóstek? Zapraszamy do wysłuchania komentarzy obydwu stron.
Chyba od początku istnienia samorządu nigdy tak krótkiej sesji nie było. Szkoda, bo myślę, że warto rozmawiać o sprawach, które dotyczą naszego miasta i dotyczą spółki, której właścicielem jest miasto.
To było do przewidzenia i proszę zwrócić uwagę, że próba generalna była na sesji, na której zgłoszono projekt uchwały, który PiSowi nie pasował. Wtedy też była przerwa i było bardzo znaczące, chyba piętnastominutowe spóźnienie radnych. Myślę, że to było takie ćwiczenie, w razie jakby coś, to żeby wiedzieć, jak się, jak się zachować. Oczywiście to jest, to jest unik, to jest wykorzystanie kruczka proceduralnego, bardzo nieładne, moralnie dwuznaczne. A przecież nie chodzi tylko o plotki na temat PUiK-u. Wyraźnie widać, że coś z tą firmą jest nie tak. Po tym, że głośno już się mówi i chyba nie ma co zapierać się, mieli ci państwo no, gości, których raczej nikt z nas by nie chciał mieć. Myślę tu już o służbach specjalnych, nie będę wymieniał nazwy, niech się pochwalą sami na następnej sesji. No i ta dziwna sytuacja z panem prezesem, który, mówiąc słowami piosenki, pojawia się i znika. Bo jeśli prawdą jest, że ze względów zdrowotnych pan Karaś przestał być prezesem, to ciekaw jestem, która klinika liczy, leczy zawał tak skutecznie, żeby już po miesiącu czy półtorej można było wracać na takie nerwowe, nerwowe stanowisko. Ja oczywiście sobie drwię, ale przecież to widać, że w tym wszystkim chodzi przede wszystkim, moim zdaniem, o ochronę kumpla, a dopiero potem o dobro firmy.
A jak się pan odniesie do słów pana radnego Mariusza Chudka, który wczoraj na takim krótkim briefingu i podczas wywiadów udzielanych do lokalnych mediów powiedział, że w PUiK-u no, chodzą różne służby. Nie chciał powiedzieć, jakie są to służby, ale jak, ba, jak pan by skomentował te słowa Mariusza Chudka?
Zapytajcie pana dyrektora PUiK-u, jakie to służby chodzą. Pan Mariusz Chudek jak w tej sesji szczególnie upodobał sobie odnoszenie się do plotek. Przecież nieraz na, na sesji mówi, plotka głosi, że. Ja myślę, że, że, że burmistrz nie jest od tego, żeby ustosunkowywać się do plotek. No, z jednej strony chodzą służby, z drugiej strony podobno pan Karaś miał zostać dyrektorem szpitala, ale zapewniam, że, że nie ma takich planów, nie wybiera się, więc pan dyrektor Gomoła może być spokojny o swoje stanowisko, jakieś tam inne o rzekomym konflikcie między, między nami. Tak, na, tak naprawdę to, to, to są wszystko jakieś bzdury wyssane z palca. Nie wiem, może część takich plotek jest, jest na przykład puszczanych również przez pana Mariusza Chudka. No bo y, dla mnie to jest sytuacja żenująca. Radny powinien się odnosić do stanu prawnego, a nie do, y, do różnych plotek.
Od dłuższego czasu docierają do nas różnego rodzaju głosy mówiące na temat, pytając, pytają się nas mieszkańcy, co się dzieje w PUiK-u, co się dzieje z ustawą śmieciową. Dzisiaj chcieliśmy sprawę wyjaśnić. Liczyliśmy na to, że każdy radny, który reprezentuje mieszkańców miasta, będzie chciał mieć kompletną wiedzę od burmistrza, burmistrza Szóstka, który jest zgodnie z nową ustawą samorządową, jest właścicielem spółki, jednoosobowym właścicielem spółki. Chcieliśmy otrzymać informację, my wszyscy, a poprzez nas mieszkańcy, co się dzieje w spółce PUiK, co się dzieje z prezesem, czy będzie nowy prezes. Wiemy, że jest to władza jednoosobowa. Zarządza obecnie prokurent spółce, znakomity fachowiec, ale nie, nie możemy uzyskać dalej, dalej odpowiedzi i, i będziemy po raz kolejny stawać przed mieszkańcami i mówić, że niestety, ale burmistrz nie chciał nam udzielić informacji, pełnej informacji.
Ta sesja nie miała przede wszystkim sensu. Sesję nadzwyczajną zwołuje się wtedy, kiedy jest pilna potrzeba. W firmie PUiK nic takiego się nie zadziało, co by sprawiło, że trzeba raptem zatrwożyć się sytuacją w PUiK-u i zwoływać sesję nadzwyczajną. Firma jest sprawnie zarządzana. Jest pan dyrektor Iwan, który aktualnie zarządza firmą. Od czasu odwołania prezesa nie minął jeszcze miesiąc. Ja nie wiem, skąd ta trwoga u radnych, trudno ich nazwać nawet, bo to nie wiadomo dokładnie skąd są ci radni. Raz się przyznają do członkostwa w Przymierzu, raz się przyznają do członkostwa w S L D, inni radni są niezrzeszeni, gdzieś tam się kręcą koło P S L-u. No, nie ma w każdym bądź razie powodu, żeby zwoływać sesję nadzwyczajną, żeby grać larum. Uczestnictwo w sesji, która ma charakter wybitnie awanturniczy, bo nie ma powodów, żeby ją zwoływać, nie ma, nie ma sensu. Ja przypomnę, prezes został odwołany w sposób cywilizowany. Złożył rezygnację, Rada Nadzorcza tą rezygnację przyjęła. Nie trzeba było, jak to kilka lat temu, włamywać się do gabinetu prezesa Nie trzeba było nocą wymieniać zamków, nie trzeba było takiej sytuacji, że praktycznie działania na pograniczu prawa. To być może ci panowie nie rozumieją, że takie zmiany mogą się odbyć w sposób cywilizowany i nauczeni swoim doświadczeniem, no po prostu myślą, że to tak się nadal odbywa. Niestety, niestety wszystko odbyło się lege artis z zachowaniem prawa.
Jeżeli nie ma się nic do ukrycia, to się staje i odpowiada się na pytania. W tej sytuacji, która miała miejsce dzisiaj, no już nie jest to takie jasne, więc można domniemać różnych okoliczności, które niestety zaistniały, a uniemożliwiały poprowadzenie dzisiaj sesji z uwagi na to, żeby niektóre informacje może my radni, żebyśmy ich nie otrzymali.
Dzisiaj jesteśmy, jesteśmy zniesmaczeni takim postępowaniem, bo nie zjawiają się te osoby, które reprezentują swoich, swoich wyborców, swoich mieszkańców. Nie zjawiają się, czyli coś chcą ukryć, no tylko się jeden wniosek nasuwa, a wiele plotek krąży. Jestem kilkanaście lat w samorządzie. Po raz pierwszy się spotkałem z taką sytuacją, że, że przedstawiciele PiSu, szczególnie tutaj, radni PiSu, nie zjawili się w ogóle na, na spotkaniu, gdzie ich szefem jest również burmistrz z PiSu. O co chodzi w tym wszystkim?
Ja nie widzę sensu zwoływania sesji nadzwyczajnej, jeżeli na przykład mamy taki, taki przypadek. Konkretnie radny Zemło bywa nawet tutaj, za, za tymi drzwiami, za szafą u pana sekretarza. Ja nie pytam, o czym rozmawiają, bo to jest ich, ich sprawa, ale bywa tutaj, do mnie nigdy nie dociera, nigdy nie dotarł do mnie w czasie tej, w czasie tej kadencji, chociaż tu wielokrotnie bywa w tym miejscu, nigdy nie zadał żadnego, żadnego pytania, no to ja uważam, że coś jest nie tak.
To, co się stało, to jest rzecz zła. Tak być nie powinno, tak się nigdy w, po dziewięćdziesiątym roku nie stało. Zdarzała się sesja tajna, ale sesja zrywana to jeszcze nie. Jeżeli tak dalej w tym kierunku ma iść demokracja w Łukowie, no to niedługo będziemy mieli tu Węgry Orbana.
Nie ma problemu, żeby się do mnie dostać. Można było przecież po prostu przyjść i zapytać, co się dzieje w PUiK-u, bo tam różne plotki chodzą po mieście, tak? W jakiejś tam rozmowie takiej z radnym moglibyśmy i o plotkach porozmawiać, tak? Natomiast, natomiast sesja to jest na tyle poważne zgromadzenie, że tam się powinno mówić naprawdę o sprawach poważnych, a nie o plotkach.
No myślę, że tak. Jedynie pani Rybicka się usprawiedliwiała u mnie, że faktycznie nie może z uwagi na pracę, natomiast pozostali po prostu nie przyszli. Myślę, że to był zabieg celowy.
Znaczy nie, nie zdziwiło mnie w tym sensie, bo, bo wcześniej dyskutowaliśmy, radni, radni mówili, że w awanturach politycznych nie chcą, nie chcą uczestniczyć, bo czemu miała służyć ta sesja? Przecież tam nie było nawet żadnej, żadnej uchwały. Wśród jednych punktów na siłę znowu był w, w, Włożony punkt śmieciowy, no przecież rozmawialiśmy na ostatniej sesji. Sprawozdanie z działalności firmy P E C I P U I K jest przewidziane w programie sesji siedemnastego. Czy tak naprawdę była potrzeba zwoływania na prędce sesji nadzwyczajnej? Tak jak mówię, tam się nic nie stało, nic takiego ważnego, co by powodowało sama nazwa, sesja nadzwyczajna.
Gdyby było tak fajnie, to tu była pełna sala. Bez problemu można by pytania, yy, jakie moglibyśmy zadać, zaspokoić, można byłoby nasze wątpliwości rozwiać. Czy byśmy byli do końca przekonani? No niekoniecznie zapewne, bo jak Państwo się przekonali, odpowiedzi na niewygodne pytania są dosyć śliskie. No ale cóż, przywykliśmy do tego. To i tak albo przerwą wyborcy na jesienią, albo będą mieli spektakl przez następne cztery lata. I yy, my wymusimy odpowiedzi. Te, te kłamstwa, które padną, muszą paść publicznie, żeby z nich można było potem kłamiącego rozliczyć.
Pewne jest, że nie byłoby całego zamieszania, gdyby nie pojawiające się w opinii publicznej komentarze o kontroli Centralnego Biura Antykorupcyjnego w Przedsiębiorstwie Usług i Inżynierii Komunalnej w Łukowie. Ten temat na pewno będzie omawiany na najbliższej, tym razem powołanej w normalnym trybie, sesji Rady Miasta, która odbędzie się siedemnastego czerwca. Czy rację mają osoby mówiące, że za rezygnacją prezesa P U I K u Władysława Karasia z funkcji nie stały powody zdrowotne, lecz kontrole przeprowadzane przez służby specjalne? Czy może racja leży po stronie burmistrza i radnych, którzy nie zjawili się na sesji i którzy uważają, że była ona zbędna? Zapraszamy do komentowania tego tematu na naszych stronach internetowych.